Hej testerzy, z tej strony Emi i witam Was w kolejnym odcinku Strefy Testów O L X. Dzisiaj przetestujemy sobie podgrzewany lunchbox noveen L B czterysta trzydzieści. Czemu ja nie wiedziałam o istnieniu tego urządzenia za czasów moich studiów, gdy od rana do wieczora byłam poza domem bez możliwości podgrzania sobie jedzenia? To cacko na pewno ułatwiłoby mi wtedy życie. Ta podgrzewana śniadaniówka to marzenie wielu studentów, rodziców, ludzi szczególnie dbających o swoją dietę czy podróżników. A na czym polega ten lunchbox? No to zaraz Wam wszystko opowiem. Lunchbox noveen wyposażony jest w element grzewczy P T C, który umożliwia podgrzanie jedzenia do sześćdziesięciu stopni Celsjusza w ciągu dwudziestu minut. Jest to produkt idealny dla osób spędzających czas poza domem, w tym kierowców. Podgrzanie posiłku lub podtrzymanie jego temperatury jest możliwe dzięki zasilaniu z gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Urządzenie jest również kompatybilne z zasilaniem samochodowym dwanaście woltów, dzięki czemu możecie cieszyć się ciepłymi posiłkami w dłuższej podróży czy w innych sytuacjach, gdy spędzacie sporo czasu w samochodzie. Produkt z zewnątrz przypomina tradycyjny pojemnik na jedzenie, jednak kluczową rolę odgrywa jego wnętrze. Zestaw składa się z dwóch kabli zasilających, o których przed chwilą wspomniałam. W środku znajduje się mały pojemnik o pojemności pół litra oraz główny pojemnik metalowy o pojemności jeden przecinek jeden litra, które można wyjąć, umyć, a nawet umyć w zmywarce. Solidne i estetyczne wnętrze pojemnika głównego wykonane jest ze stali inox, które zapewnia większą trwałość. Tutaj na górze mamy schowek, a w nim łyżkę, a cały ten główny korpus to oczywiście ogrzewacz. Do zestawu dodatkowo dołączona została torba termiczna, która pomaga utrzymać temperaturę podgrzanego jedzenia. A tak się ona prezentuje. W środku mamy folię trzymającą temperaturę, a na zewnątrz dodatkowe kieszonki na napój lub owoce. Jeśli chodzi o wygląd, to lunchbox prezentuje się bardzo dobrze. Jest oczywiście cięższy od zwykłej śniadaniówki, ale to jest bardziej taki termos w kształcie śniadaniówki. Pokrywę łatwo się zakłada i zdejmuje. Jest ona solidna i szczelna, co zapobiega wyciekom jedzenia. Zanim przejdziemy do korzystania z lunchboxa, przed pierwszym użyciem myjemy pojemniki, pokrywy i uszczelkę. Wycieramy dokładnie, żeby wcześniej wspomniane mokre części nie dotykały korpusu. Pamiętajcie, żeby nigdy nie zanurzać korpusu urządzenia w wodzie. Jest to w końcu produkt elektryczny. Czas przejść do testu. Zaczniemy od podgrzania jedzenia w samochodzie, ponieważ jestem bardzo ciekawa tej funkcji. Siadam do fury i sprawdzimy, co z tego wyjdzie. Biorę kabel dołączony do zestawu i podłączam go do zasilania samochodowego. Jak się spodziewałam, podgrzanie jedzenia w aucie trochę zajęło, w końcu zasilanie miało jedynie dwanaście woltów. Jednak podczas długich podróży nie powinien być to żaden problem. Podłączamy wtedy lunchboxa pół godziny przed planowanym postojem i mamy gotowe jedzenie. Jedzenie podgrzane w domu przy użyciu zasilania z gniazdka dwieście trzydzieści woltów przygotowało się bardzo szybko. Nie będę go jednak teraz jadła, ponieważ chcę przetestować działanie torby termicznej. Wkładam do niej lunchboxa i przeczekuję około godzinę.
Po tym czasie wyjmuję śniadaniówkę i powiem Wam, że jestem w szoku, ponieważ po otwarciu wieczka jedzenie dalej tak samo paruje, co oznacza, że dalej jest bardzo ciepłe. Doskonale pamiętam, jak za czasów licealnych sportowe świry wcinały zimny ryż z kurczakiem na przerwach. Myślę, że w podgrzanej wersji smakowałby on lepiej. Jest to super opcja dla osób pracujących w miejscach, gdzie nie ma dostępu do mikrofalówek. Myślę, że taki kurier byłby z niej bardzo zadowolony. A jeśli o kurierze mowa, to może on Wam dostarczyć Wasze nowe lunchboxy noveen prosto do automatu Paczkomat InPost, jeśli zamówicie je przy użyciu funkcji przesyłki O L X. Na O L X znajdziecie taki podgrzewany lunchbox za około pięćdziesiąt złotych. W dzisiejszym odcinku to tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Siemka!